Były mąż Gawryluk też w nowym związku. Wiemy, kim jest jego partnerka. Waldemar Błaszczyk, były mąż Ewy Gawryluk, już jest w nowym związku. W najnowszym wywiadzie opowiedział o szczegółach tej relacji. Waldemar Błaszczyk i Ewa Gawryluk, historia miłości. Waldemar Błaszczyk i Ewa Gawryluk poznali się w latach 90. W wywiadzie dla Interii mężczyzna wyznał, że od razu zakochał się w Gawryluk. W Ewie zakochałem się już na pierwszym roku studiów, ale wtedy mogłem o niej tylko marzyć. Okazuje się jednak, że Gawryluk wcale tak pozytywnie go nie postrzegała. Pierwszy raz spostrzegłam Waldka, przeglądając gazety. Zobaczyłam go na zdjęciu i pomyślałam, że to jakiś pewny siebie i zepsuty przez kobiety cwaniaczek. Kiedy jednak spotkaliśmy się twarzą w twarz, od razu poczułam, że pasujemy do siebie. Para wybrała się na wspólny obiad i szybko między nimi zaiskrzyło. Do ślubu doszło w 1999 roku, a 10 miesięcy później na świat przyszła ich córka. Przez wiele lat tworzyli udane małżeństwo, a tak Gawryluk mówiła o swoim partnerze. Pamiętamy, że małżeństwo nie jest kapciem, który leży w kącie i będzie tam leżał zawsze. Staramy się okazywać sobie uczucia na każdym kroku, w każdym miejscu i o każdej porze, mówiła dla Plejady. Związek Gawryluk i Błaszczyk nie przetrwał? W 2021 roku para ogłosiła koniec małżeństwa, co dla wielu fanów było zaskoczeniem. Ani Gawryluk, ani Błaszczyk nie chcieli ujawniać przyczyn rozstania. Wysłali jednak oświadczenie do redakcji Dzień Dobry TVN. Rozstaliśmy się w zgodzie i pozostajemy w dobrych relacjach. Zawsze oddzielaliśmy prywatne sprawy od zawodowych, tak będzie i tym razem. Nie będziemy udzielać wywiadów na temat rozstania, ani podawać żadnych prywatnych szczegółów, czytamy w oświadczeniu. Ewa Gawryluk w późniejszych wywiadach przyznała, że nie utrzymuje kontaktu z byłym mężem. Z pierwszym mężem mam córkę, ale nie mamy kontaktu. Niefajnych rzeczy się nie wspomina dobrze, mówiła w programie Afryka Express. W kolejnych latach Ewa zaczęła nowe życie u boku Piotra Domanieckiego, a Waldemar również znalazł nową miłość. Waldemar Błaszczyk ma nową partnerkę.
Waldemar Błaszczyk od dłuższego czasu również układa sobie życie prywatne w towarzystwie nowej partnerki. Nie pokazywał jednak zdjęć z nową partnerką, ani nie chciał ujawnić, kim ona jest. Media piszą, że jest architektką. Oboje lubimy podróżować po świecie, choć przejechanie po Polsce 100 kilometrów na rowerze daje nam tyle samo radości, co wakacje za granicą, wyznał w Na żywo. Okazuje się także, że para zamierza przeprowadzić się do nowego mieszkania. Odbieramy mieszkanie, a w związku z tym, że jestem jednocześnie stolarzem, hydraulikiem, glazurnikiem i malarzem, postanowiłem samodzielnie je wykończyć. Przy sprzyjających wiatrach w przyszłym roku powinniśmy się wprowadzić, wyznał w tym samym wywiadzie.